W czwartek drugiego lipca przed Sądem Rejonowym w Lesznie doszło do pierwszej rozprawy pojednawczej w sprawie, jaką były naczelnik Wydziału Komunikacji i Transportu Starostwa Powiatowego w Lesznie wniósł przeciwko staroście i jego współpracownikom. Do porozumienia nie doszło. Zbigniew Rogala wniósł do Wydziału Karnego prywatny akt oskarżenia przeciwko staroście Jarosławowi Wawrzyniakowi, wicestaroście Maciejowi Wiśniewskiemu, sekretarz starostwa Katarzynie Kamińskiej i wiceprzewodniczącemu powiatu Remigiuszowi Leciejewskiemu.
Nie ma pojednania, sąd będzie rozpoznawał sprawę na rozprawie głównej, będzie prowadzone w tej sprawie postępowanie dowodowe, poszczególne okoliczności sprawy będą wyjaśniane. Mój klient y, czuje się zniesławiony w tej sprawie i zamierza dochodzić obrony swoich praw, także na ten moment dziękujemy. Y, Będą mogli Państwo obserwować y, prowadzony proces sądowy. Dziękujemy.
Przypomnijmy, Zbigniew Rogala był naczelnikiem od pierwszego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku. Przestał nim być drugiego marca dwa tysiące dwudziestego roku po tym, jak wypowiedziano mu umowę i jednocześnie zwolniono z obowiązku świadczenia pracy. Tłem całej sprawy jest to, co działo się w Wydziale Komunikacji, działalność firm rejestrujących i ubezpieczających samochody przywożone z zagranicy oraz działalność związków zawodowych.
Uważam, że należy przerwać to pasmo, które trwało w starostwie różnych rodzajów kwestii związanych z celowym, specjalnym, specjalnymi sprawami związanymi z, ze zwolnieniem pracowników.
Starosta i wicestarosta nie chcieli komentować sprawy.